Przyjechałem, patrzcie, po samochód i tutaj mam taką fajną miejscóweczkę za witryną. Zobaczcie, co tam fajnego stoi. Także ja idę zaraz do środka i nagram wam parę przebitek, zobaczycie, co tam jest. Porozmawiam sobie oczywiście z właścicielem, bo kurde, widzę, że już mnie interesuje ten samochód i jestem ciekaw w ogóle, co on tu robi, jaka jest jego historia, także ja idę sobie do środka, a dla was ewentualnie wrzucę parę jakichś przebitek, także miłego oglądania, trzymajcie się, kurde, ale fajne miejsce, fajnie tak przyjechać i widzieć taką witrynę, stare motocykle jakieś, kurczę, Opel Ascona B, tam rekord stoi. Dobra, ja lecę do środka, bo pada deszcz. Opel Ascona B, kurde, masakra, jaka fajna witryna, patrzcie. Honda pięćdziesiąt, tu mamy rekorda, rozmawiałem już z właścicielem, on ma pięćdziesiąt tysięcy kilometrów tylko przejechane. Mają wszystkie dokumenty na ten samochód. Zobaczcie, nawet tam, nie wiem, papier, rachunek, wszystko zakupu, każdy jakiś dokument, że to jest potwierdzony przebieg od nowości, wszystkie dokumenty, pięćdziesiąt tysięcy ma przebiegu. Tutaj macie, kurczę, co to jest za motocykl w ogóle? Nie mam pojęcia, co to jest. Kurczę, zobaczcie, jak długo stoi, pajęczyny ma. Tutaj kolejny. Kurczę, ale rarytasy fajne. Taka witrynka, słuchajcie. No ale Ascona B. No i ten pan oczywiście tutaj właściciel tego warsztatu, no to tym uczestniczy w różnego rodzaju e, w, no, startach, rajdach, wyścigach bym powiedział bardziej. Puchary jakieś ma zdobyte. Kurczę, fajny sprzęt, zobaczcie. Wszystko na tornie. Felga jaka konkretna. Oponki. Tutaj mamy starą Hondę C B R-kę, tysiączek. Tutaj Moto Guzzi stoi, patrzcie, jaki kurczę motocykl, ale kurczę, no fajnie. Kalifornia osiemset pięćdziesiąt. Jakiś stary stół do grania w piłeczkę. Ale rekordzik, patrzcie, jaki on ma stan, kurczę. O, tutaj mamy kolejną Hondę. A, to jest ta, jak ona się nazywa? Kurczę, zapomniałem. Tutaj jakie mamy rarytaski jeszcze. Kurde, pajęczyną wszystko obrośnięte, zobaczcie. Ale mega. Słuchajcie, super, kurde. Sprzęty. O, moje już tam jest skończone, widzę, wyprowadziło, także idę zabierać auto, pakuję na lawetkę. A tutaj taka mała relacja, słuchajcie. Kurczę, fajne wozy.
Ale tu widać. Aha. zwei, zwei. Aber das ist zwei Komma vier, hast du gesagt, oder?
zwei Komma fünf.
zwei Komma fünf.
Ja, ja. Ich mute tatsächlich.
Kurczę, fajne miejscóweczka, słuchajcie, pooglądałem sobie, porozmawiałem sobie z właścicielem, kurde, no. Ma gościu pasję, ściga się sobie, no ogólnie tylko Ople, także kurde, no super, motocykle, samochody, kurde, z kimś takim porozmawiać fajnie jest.